Ostatni odcinek z wyceny ekwipunku Dzinolda strasznie się Wam spodobał, za co oczywiście bardzo dziękuję, więc dziś prześwietlimy sobie E Q jego kolegi, czyli oczywiście Bandury. Od razu mówię, że u niego znajdziemy dużo mniej skinów, stąd też film jest stosunkowo krótki, ale za to nadrabia jakością, bo ogólna wartość jego E Q jest bardzo, ale to bardzo zaskakująca, o czym przekonasz się oglądając ten materiał. Standardowo, zanim przejdziemy do sedna, to dziś mam dla Ciebie konkurs na takiego oto skinka. Jeśli chcesz go zgarnąć, to zostaw suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę oraz komentarz z trade linkiem. Wszystkim chętnym życzę powodzenia, a teraz już przejdźmy do głównego tematu odcinka. Bandura w swoim E Q posiada aktualnie siedem noży, a najtańszym w jego kolekcji jest Falchion Taiga w jakości po testach bojowych, który warty jest trzysta siedemdziesiąt pięć złotych. Kolejny to sztylet Gradient w stanie prosto z fabryki, którego cena sięga już trzech tysięcy pięciuset pięćdziesięciu złotych. Karambit stalna węglana, lekkie zużycie, warty trzy tysiące siedemset złotych. M dziewięć Bayonet Gamma Doppler w StatTraku i jakości prosto z fabryki, który warty jest cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt złotych, czy karambit marmurkowy Gradient prosto z fabryki o wartości sześć tysięcy sześćset złotych. No i teraz zostały nam dwa nożyki, takie tam bardzo skromne, bo jednym jest M dziewięć Bayonet Doppler Sapphire w jakości prosto z fabryki, którego cena sięga pięćdziesięciu ośmiu tysięcy siedmiuset złotych, a drugi to nóż motylkowy Gamma Doppler Emerald, również w stanie prosto z fabryki, który warty jest siedemdziesiąt tysięcy osiemset złotych. Także tak jak mówiłem na samym początku, mimo że mamy tutaj tylko siedem noży, to są one łącznie warte sto czterdzieści osiem tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć złotych i to już robi naprawdę solidne wrażenie. Przechodzimy więc do rękawic, tutaj jest już nieco bardziej przyziemnie, ale za to te są dobrane tak, by dobrze pasowały do jak mniemam ulubionych kos Patryka, czyli oczywiście tych najdroższych. Są to bowiem rękawice specjalistyczne Szmaragdowa sieć w stanie po testach bojowych, których cena to dwa tysiące sześćset złotych oraz bandaże bokserskie kobaltowe czaszki również w stanie po testach bojowych, a te warte są tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych. W ekwipunku bandury znajdziemy także kilka i to dosłownie kilka, bo zaledwie cztery skórki do broni, które są warte naszej uwagi. Mimo to cała reszta jak zawsze zostanie doliczona do ogólnego podsumowania. A więc zaczynamy od Glocka Gradient jakości prosto z fabryki o wartości pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych. Znajdziemy tam także A K czterdzieści siedem Złota Arabeska po testach bojowych o wartości aż dziesięć tysięcy czterysta złotych. M cztery A jeden S niebieski fosfor prosto z fabryki za dwa tysiące trzysta złotych oraz A W P Gradient również prosto z fabryki za cztery tysiące trzysta złotych. Zaś wszystkie pozostałe skórki, które znajdziemy w E Q Patryka, to łączna wartość rzędu tysiąca siedmiuset złotych. Jeśli lubisz filmy z wycen ekwipunków i chciałbyś zobaczyć E Q Merganiego w kolejnym odcinku, to daj znać komentarzem o treści Mergani, a ja przypnę Ci serduszko. Strzel też suba z dzwonkiem, żeby nie przeoczyć kolejnych filmów prosto ze świata C S G O, a ja tymczasem zabieram Cię na podsumowanie. Tak więc cały aktualny ekwipunek Bandury obliczany na dzień czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku warty jest sto siedemdziesiąt pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć złotych. Jeśli nie widziałeś odcinka z wyceny E Q Dzinolda, To link do filmu znajdziesz w opisie, podobnie jak linki do mojego Twitcha, Instagrama oraz Twittera, gdzie serdecznie Cię zapraszam.